Odjazdowe. Super. Cześć, witajcie w kolejnym przeglądzie magazynu LEGO Club. Ten magazyn przyszedł do mnie już jakieś 5 dni temu, może nawet trochę więcej, no a ja nie miałam okazji, żeby go przejrzeć, zrecenzować. I tak, teraz będą się pojawiały magazyny, album i takie różne rzeczy, a recenzja dopiero pojawi się tej kruszarki skał, jak dobijecie. Jeszcze wam brakuje 10 łapek, więc sama nie wiem, czy wam to podaruję i wstawię wcześniej, czy poczekam, aż się postaracie, no sama nie wiem, zobaczymy. W każdym razie mamy tutaj LEGO Club numer drugi na 2016? Nie, pierwszy. Pierwszy na 2016, nawet się zdziwiłam. No i tak, na okładce mamy LEGO Club, tutaj mamy Nexo Knights. Tutaj widzę naszych rycerzy oraz Merloka, klasyczny klocek. I jeszcze mamy dołącz do rycerzy Nexo Knights. Zwiększ swoją moc, zostań bohaterem. W środku wyjątkowy plakat Ninjago. No to już wiemy, co będę robić za chwilę. Okej. To otwórzmy. O Jezu, gdzie ja to mam? Nożyczki. Dobra. Ciekawe, czy coś dostaniemy do tego, chociaż wątpię. Dobra. Chyba, wydaje mi się, ale chyba grubsza jest ta gazeta niż poprzednie. Dobra, w każdym razie mam tutaj okładkę. Ups, sorry. Tutaj mamy szczęśliwe zakończenie roku, coś tam, nie wiem co to jest. O naszych bohaterach Nexo Knights. Tutaj mamy komiks z Nexo Knights oraz Maxem. O, Nexo Knights, motyw przewodni. Tutaj mamy Vortex. Ten zestaw, jakieś tam jego funkcje i tak dalej, tak dalej. Tutaj mamy konkurs, gdzie możemy wygrać. I trzeba zbudować model jakichś z klocków, nie wiem. Dalej Nexo Knights mamy komiks. Czas na przygodę się nazywa. Tutaj mamy nowe miksele. Tutaj mamy minifigurki. I zestaw chyba z kreatora. I tutaj mamy jakieś classics, jakieś tutaj mamy ogólnie łamigłówkę z tymi figurkami. 10 różnic z Star Wars Przebudzenie Mocy. Możecie się pochwalić, kto widział film. O, mamy Chroń Lego Ninjago przed podniebnymi piratami.
No i tu mamy naszych podniebnych piratów na tym swoim statku. Mamy tutaj Kaja, Jaya. A ma inną minę, znaczy inną, oprócz tego, że ma opaskę na oko, to ma inną tą, uśmiech powiedzmy. Zane, tutaj mamy Lloyda. Gdzie jest mój Cole? Pozbawili mnie Cole'a, dlaczego to zrobili? Ech, nie wiem. Okej, dalej mamy Lego Ninjago o stronie, czy tam, nie wiem co to jest. Lego Nexo Knights, też strona. I Lego Knights też coś tam o stronie, <laughs> nie wiem. Tutaj mamy Lego Creator, tu są nowe zestawy jakieś tam. Zbuduj, no to też jest jakiś konkurs czy coś tam. Odjazdowe. Super. Nie ma to jak kraksa głośnika z oszczytkiem pełnym skruszonego ołówka i... O, coś mi wypadło. <laughs> No to jednak coś mamy do tego. Dobra, teraz tego się tym zajmiemy. A ja tu muszę... No jeszcze mi... Pukajcie mi jeszcze do góry. Nie no, super, no. Normalnie rewelacja. Czekajcie chwilę. Dobra, już wracam. Nie dość, że mi pukają do góry, to jeszcze... Dobra, mamy odjazdowe budowle. Komiks, perfekcyjny plan z Lego City. Tutaj mamy jakąś gazetę. Lego Nexo Knights, wejdź do świata Lego Nexo Knights. W świecie przyszłości, coś tam, coś tam, zaraz się temu przyjrzymy. A na razie mamy tutaj Max, Minstroms, I, Lee McPilly. Nie wiem, jakiś konstruktor czy coś. Lego Bionicle z informacją, że możemy połączyć ogień z ogniem. Nie wiem, jakieś informacje na stronie reszta, czy coś tam. Jezu, mam nadzieję, że wy nie słyszycie tych stuków puków, bo to mnie tak wkurza, że ja to tam teraz, że ja zaraz do nich tam pójdę. Nowości Lego Friends, tutaj mamy jakieś łamigłówki, czy coś tam, mini komiks, Lego Technic, a z tyłu mamy reklamę Nexo Knights, oczywiście. Dobra, więc to była sama gazeta. Jeśli chodzi o tą drugą, to mamy okładkę taką, taką. O Jezu, ej, to jest... Aha, bo to jest plakat. Albo coś. Ale fajny to jest. Tutaj mamy plakat. Tak wygląda. Tutaj mamy mapę. Postacie dobre, tutaj złe.
Tutaj mamy zestawy, a tutaj mamy opis postaci. Po lewej są dobre, po prawej są złe. Bardzo fajnie, pewnie wykorzystam przy recenzjach. No nic, to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!